Siemanko, ja jestem Neo, dzisiaj będziemy grać w Happy Wheels. Posortowałem mapki z dzisiaj po playkoncie. Zaczynamy. Pierwszą mapką jest Block Run, czy jakoś tak. Okej. Kurde, niestety. Kurde. Nie mogę się zatrzymać. O, tak żeby nie zginąć. Okej. Okay. Dostaliśmy strzałą. A, słaby poziom. Exit to menu. O, glass break. Lubię glass break i zagramy dziadkiem. Dobra. O kurde. Chyba nie żyję. Zostałem pół człowiekiem, pół szybą. Niestety, ale mam chyba za głośno. Muszę przyciszyć trochę Happy Wheels. Dobra, teraz powinno być dobrze. Przesunęło mi się niechcący trochę. Okej. Już jest. Chyba wybranie dziadka nie było aż takim dobrym pomysłem. Aha. Tak, tak. Niby ma... Jeździ na wózku, a może ruszać nogami. Change character. Weźmy murzyna. Aha. Zaklinowaliśmy się. Dawaj, dawaj, dawaj murzynie, dawaj. I... O kurde. Okej. Wow, wow. O, dawaj, jedziesz, jedziesz. <laughs> Miałem w szyi kawałek szyby albo szkła. Nie mam pojęcia, ale raczej szyby. Dobra. O, trzeba będzie wziąć rozpęd. O. Aha, dużo nam to nie dało.
Nie rozumiem. O, okej. Okej. Teraz tylko przez to przelecieć i wygraliśmy. Okej. No to exit to menu. O, sword throw. Strasznie lubię sword throw. Aha. <laughs> Już się zabiliśmy. Zabiłem, no bo wy jesteście tylko moimi widzami. I... O, centralnie w łeb. Slow motion. <laughs> Spróbujmy Albinę strącić. A, nie wyrzucić miecz, tylko strącić Albinę, tak żeby się przy okazji nie zabić. Dostała w łeb. Dobra. Albina strącona. Teraz tylko... Ach. Teraz tylko mama... To znaczy... Nie pamiętam ich imion. Jest, dobra, jeszcze raz. Dawaj. <laughs> Tak blisko. Jest, w ostatniej chwili. <laughs> Coś mu tam odstawało. No, nie trafiłem. Kurde. Jak ja trzymam ten miecz? Aha, nie się zabiłem. Dobra. Bottle run, o. Bottle run nieodpowiedzialną małą? Tego jeszcze nie grałem. Uuu. Jeszcze raz, może spróbujemy to przejść. Tego się nie da przejść. Chyba że... Nie. Co się stało z moją głową? Widzieliście to? Dobra. Jeszcze dwie próby, jeżeli nie, to idziemy, spróbujmy zagrać w inny level. I druga próba.
Okej. Exit to menu. Psycho Street. O, mamy 19:19. Wow, jakiś grubas z siekierą. Strasznie dziwnie mu się ta siekiera wbiła. Pedofil 1. Okej. I... O, git. <laughs> Właśnie, czemu mamy jeszcze dzieciaka? Zgarnął maczetę, który nawet nie widziałem. Dobra. O, jakiś most. Coś, jakiś wiks. O, okej. Kamienie. Wow, kula. O, dobra, <laughs> żyję, żyję. Czego? O nie. Co się ze mną stało? Korpusik. Jeszcze raz. Mam trzon siekiery w szyi. I teraz już w głowie. O Boże. Ostatnia próba. Dostał w głowę tą siekierą. Okej. Te małe dzieci. U. Haha. Dobra, jedziemy. Jedziemy, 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 jedziemy. Człowiek, pan człowiek, pan człowiek. Jakaś logika by się przydała. O. Front flip. Dobra, exit to menu. <laughs> Fight Club Challenge. Jedziemy, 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 jedziemy. Level. Aha, o to w tym chodzi. Strasznie lubię, jak są połączone takie. O, co ja zrobiłem. Jak są na przykład takie tasaki połączone i skaczą. Strasznie tego nie lubię. Dobra, jeszcze raz. Dobrze, zrobimy tak, że każdy level będę... Na każdy level będą po 3-4 próby. Napiszcie, co o tym myślicie. O, dobra, odbity. Odbity.
Kurde, sięgnął mnie, dobra. Ostatnia próba. Dobra, dobra. <laughs> Mam obronę. Ała, już mi się skończyła. Koleś wbił w mojego kutasa. <laughs> Co to jest? <laughs> Koleś ma spenetrowaną dupę i jeszcze zbiera innych. Okej, odczepili się. Co to jest? Dobra. Dziecko mi odpadło. I nie pozwala mi ruszyć. Dobra. O. Przejdę to. <laughs> Tam homoseksualne zabawy. Kurde, no nie mogę tego przejechać. O, mam pomysł. O, dobra. Wygraliśmy. <laughs> Coś mi tutaj odstaje. <laughs> Exit menu. Long ballful. Ballful? A, to. Dawno nie widziałem poziomów tego rodzaju. Okej. Okej, okej. O nie, dzida. O! <laughs> Wbiła mi się dzida w dupsko. A on stęka. O, tak. <laughs> Wygraliśmy z dzidą wybitą w dupę. Mountain bike. Oj, chyba już wiem, o co chodzi. <laughs> Nie wiem jakim cudem, ale pękłem w pół. Okej, szybko chyba tutaj jest, więc zaraz meteoryt. A nie, tędy się jedzie. Wow. Odpadła mi głowa. Ostatnia próba.
Nie, jedziesz, jedziesz, jedziesz. O, dobra. I w dół. O, dobra, tym razem nie odpadła mi głowa. O, kogoś tutaj chyba strzelali do siebie, bo ktoś do nich strzelał. Tak, przyjedźmy po dziadku, wywalmy. To jest chyba Timmy albo Jimmy. Ale raczej Timmy. To wywalmy Timmy'ego. Dobra. Żona. Wow! Goni nas meteoryt. Trzeba jechać do tyłu. Szybko, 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 szybko. Deszcz krwi. <laughs> Nieźle się bawią. A, to chyba jakiś frag... A nie. Dobra, tu są ludzie. Znowu pedofil powrócił. Okej. O, dobra, wygraliśmy. Nic, trochę nudny poziom. Wystarczyło jechać do przodu. Super Slam Drunk. Okej. <clears throat> Przepraszam was, jestem trochę chory. O, Happy Wheels chyba się crashuje. Zaraz sprawdzę. By się skraszował Happy Wheels. Zaraz zobaczymy sposobem T-Volta. Okej. Oj, nie uciekaj. O, dobra, już jest. Jeszcze raz. Aha, trzeba złapać piłkę, tak? O, kurde, nie trafiłem tak blisko, tak blisko. Jeszcze raz. I... <laughs> Nie. <laughs> Dobra. Złapaliśmy dwie monety. <laughs> Piłka co prawda nie wpadła, ale my wygraliśmy. Cannon Sword Throw. Sword Throwy to raczej chyba Segway Guyem się gra. Z tego, co mi wiadomo. O, dobra. Nic. O, gdzie jakieś miny tam wybuchają. O mój Boże. No. Co to było? Odbiło się od mieczy na... Odbiło się od mieczy na armacie i przeszło przez krok dziadka.
Albina lubi to. O kurde. W następnym odcinku zagramy tą nową postacią, jeszcze nią nie grałem. O nie spadnie? Nie spadnie, jeszcze raz. Kurde, no nie mogę sięgnąć ich miecz. Chryste Panie. No dobra. A, dobra. O, jeszcze raz. Gdzie ten miecz? A, <laughs> z drugiej strony. Wow, co się stało z tym dziadkiem? Aha, a ja zginąłem, jak zwykle. Ostatnia próba. No. Co za otyła albina. <laughs> Teraz trafiłem. Slow motion. Czy spadnie? Czy spadnie? Spadła. Myślałem, że zahaczy dziadka, ale coś mi nie wyszło. <laughs> Spójrzcie, gdzie jest jej noga. <laughs> O Boże. Aha. To nogę przewróciliśmy. Wow, deszcz krwi. Spadło jakieś dziecko. <laughs> Nie wiadomo skąd. Skąd wzięło się to dziecko? Dobra, ostatni rzut. O, dobra, jednak nie. Dobra. To chyba będą ostatnie dwie mapki. I to będzie chyba wszystko w tym odcinku. Kurde. No. Tylko jak złapać te piłki? O, dobra. I <laughs> nic. To było tak emocjonujące. Kurde. Ostatnia kulka. Ale do przodu, nie do tyłu, kuleczko. Dobra. Oj, przesunęło mi się okienko. Cyk, cyk, cyk. Sword throw. Dobra. To będzie... O, właśnie tą postacią chciałem zagrać, ale nie w Sword Throwa koniecznie.
Coś mi zaczęło lagować, bo serwery są przepełnione. Ponieważ jak to nagrywam, to jest chyba sobota. Tak, dzisiaj jest sobota. O, zaraz to skończę będę musiał się to zmontować, zrenderować. <laughs> Spójrzcie na dziadka. O Boże, ta gra mnie rozwala. Czy trafię? Idealnie wkroczę. Dobra, czy grubas sięgnie ostatni miecz? Sięgnął. Doleci do niej, doleci do niej. I doleciało. Spadnie? Spadło. Dobra. Ostatnia mapa i to chyba wszystko w tym odcinku. To będzie, dobra, GTA 5 Characters. Trevor. A, to jest... O, dobra, no to w takim razie jeszcze jeden odcinek. Jeszcze jeden odcinek na pewno, ale jeszcze jeden. Mapka jeszcze jedna. WWE Don't Move. Aha. <laughs> Jeszcze raz, bo chyba coś źle zrobiłem. Dobra, teraz się nie ruszam, ręczki mam tutaj. Aha. <laughs> Wpadłem z nogi stołu, nie wiem jakim cudem. I chyba spadnę. <laughs> Tak, spadłem. <laughs> Trzeba. Dobra. Oj, przepraszam. To będzie wszystko w tym odcinku. Więc dzięki, że oglądacie. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. I do zobaczenia. Na razie.